Dzień dobry 17 grudnia, czyli w dzień moich urodzin. Urodziny automatycznie kojarzą się z prezentami, ale ja wolę dostawać prezenty bez okazji. I muszę powiedzieć, że w ostatnim czasie dostałam ich całą masę. W takich prezentach bez okazji najwspanialsze jest to, że osoba obdarowująca po prostu czuje potrzebę obdarowania Cię. Robienie prezentów to też jest sztuka, bo zazwyczaj wymaga poznania drugiej osoby i wiedzenia, co sprawi radość. I muszę powiedzieć, jak jestem pod wrażeniem, że osoby, których nigdy wcześniej nie znałam, a które znają mnie tylko z mojego fanpaga na Facebooku albo z filmików, które publikuję na YouTube, po pierwsze poczuły chęć obdarowania mnie i jak się wstrzeliły z prezentami. Pierwszy niesamowity prezent, o którym wspomnę teraz i pokażę, jest od Joanny. Joanna jest też moją pierwszą honorową patronką na portalu Patronite. Dziękuję Ci bardzo. Joanna była u mnie, odwiedziła mnie, gdyż chciała się zainspirować, bo ma podobną działkę do mojej, czyli nachyloną, i zobaczyć, jak ja sobie radzę. I przyjechała do mnie z niesamowitym prezentem, z olasem. Olas to jest gliniane naczynie, które wkopuje się w ziemię, sadzi rośliny w pobliżu. Jak się ukorzenią, Napełnia się je wodą i tak nawadnia się te rośliny. Joanno, dziękuję Ci bardzo, a Twoją donację na Patronite zaliczam na prezent urodzinowy w tym roku. Kolejny prezent dostałam od Anny. Zaczepiła mnie na Instagramie, pytając, czy może mi wysłać skromny upominek. Jak można odmówić takiej serdeczności od osoby, której się nie zna? I dostałam paczuszkę z kosmetykami, a wśród nich mydełka kastylijskie. Jednego nie ma, bo się już nim myję, ma cytrusowy zapach, bardzo piękny. O co chodzi z tymi mydełkami kastylijskimi? To są mydełka potasowe. Potas jest pierwiastkiem niezbędnym roślinom do prawidłowego wzrostu. Właściwie jest wskazane używać jako detergentu właśnie mydła potasowego, które z wodą szarą będzie stanowić tą pożywną zupę plus azot z sików, na przykład u mnie w wodzie szarej, której rośliny będą czerpać, żeby bujnie wzrastać. Mega! Anna, dziękuję Ci stokrotnie jeszcze raz. Twoja bezinteresowność i serdeczność roztopiła moje serce. Któregoś dnia na wizytę zapowiedział się u mnie Piotr. Przyjechał do mnie z dwoma prezentami. Pierwszy z nich to był własnoręcznie zrobiona ostrzałka do noży. Każdy, kto tu był, wie, jakie mam tępe te noże. Niestety nie mogłam jej znaleźć, bo cały czas przenoszę rzeczy z miejsca na miejsce, ale drugim prezentem, który mi sprezentował, to jest ta piłka ręczna do gałęzi. Rewelacyjna, rewelacyjna, poręczna, można schować w kieszeni. I przede wszystkim ostra, bo moja stara piła już była bardzo tępa. Piotrze, dziękuję Ci za wizytę. W ogóle <laughs> wtedy była u mnie moja mama i doszło do niesamowitej sytuacji. Piotr i moja mama mają wspólne zainteresowanie. I w pewnym momencie była taka sytuacja, że Piotr i moja mama wdali się w dyskusję typu: a oglądałeś to, a znasz tego, a to ten, a tak, ten. A ja po prostu siedziałam tak. Młody człowiek Piotr i moja 70-letnia mama. <laughs> I to była naprawdę niezwykła wizyta. Dziękuję Ci za prezenty. Od Magdy i Kasi, które przyjechały pilnować mi dobytku i kici, dostałam zestaw do samodzielnego wyrabiania mydeł. W tym zestawie to jest taki starter pack z gliceryną, z bazą mydlaną I suszonymi płatkami nagietka. Biorąc pod uwagę, że mam tyle pożytecznych i zdrowych ziół na działce, od dawna myślałam o wyrabianiu własnych mydeł. Tylko możliwe, że za dużo się dzieje i za mało mam mocy przerobowych, żeby się za to jeszcze zabrać. Taki starter pack to jest niesamowite ułatwienie. Jak tylko nastanie wiosna, może zorganizuję warsztaty zrobienia własnych mydeł z użyciem ziół z ogródka. Co myślicie? Napiszcie w komentarzach. Jeśli widzieliście mój tiktokowy filmik, jak myszka buszuje mi w wiadrze z resztkami kompostowymi, to wiecie, że nie mieszkam tu sama. <laughs> Oprócz kota są tu inne stworzenia. I dobrze jest te resztki czy pożywienie trzymać zabezpieczone. Wiadra mi poprzegryzały. Muszę kiedyś zrobić filmik, pokazać, jak pięknie powygryzały sobie norki w moich wiadrach na odpady, na śmieci, żeby móc bez problemu wejść. Ale dostałam naczynia, którym myszka nie da rady. Od Kasi, mojej współlokatorki z Radomia. Może przy okazji powiem historię, że kiedy sprzedałam wszystko i byłam tak naprawdę de facto bezdomna i bezrobotna, wynajęłam pokój w mieszkaniu w Radomiu, z którego miałam zamiar zacząć moją inwestycję, bo na tej działce oprócz chatki narzędziowej nie było nic, a był styczeń, więc nie mogłam się tutaj zaimplementować. I to był najwspanialszy 3 miesiące, to były najwspanialsze 3 miesiące, jakie spędziłam z moimi cudownymi współlokatorkami, Kasią między innymi, która podarowała mi ten oto metalowy pojemnik, w którym można schować różne rzeczy, do których nie dobierze się nic żywego, mam nadzieję. Oraz moja ukochana ciocia Ewa prezentowała mi taki pojemniczek, też zamykany, ceramiczny. Myszkowe ząbki nie dadzą rady. I jeszcze nawiązując do mojej cioci Ewy kochanej, była u mnie już 2 razy. Za pierwszym razem przywiozła mi cudowne krzesła, które trzymam do drugiego domku. Będą rewelacyjnie stylistycznie się wpasowywać w to, co mam zamiar tam zrobić. A oprócz tego przyjechała w tym roku i przywiozła mi mega prezent.
Nasiona brukwi. Brukiew to jest zapomniane warzywo w Polsce. Zawierucha wojenna skutecznie obrzydziła Polakom spożywanie tego warzywa korzeniowego. I podobno, nie dość, że jest zdrowe, to jeszcze jest smaczne. Moja ciocia Ewa twierdzi, że ugotowane jak ziemniaki z masłem palce lizać. Ciociu, dziękuję Ci za te wspaniałe prezenty i liczę, że niedługo znowu się tu pojawisz. Nie tylko ze względu na prezenty. Moja droga przyjaciółka Wiola przyjechała do mnie z kocykiem z pomponami. Specjalnie dla mojej kici. I była zachwycona przez pierwszy tydzień. Niestety każda zabawka jej się prędzej czy później nudzi. Natomiast mi kocyki się nie nudzą nigdy. Jestem kocykową fanką i mam ich ciągle za mało. Dzięki, Wiola! Przerwy w dostawie prądu to tutaj bardzo częsta sytuacja, zwłaszcza w zimie podczas opadów śniegu albo wichur i burz. Dlatego jestem mega wdzięczna Justynie, mojej dobrej, wieloletniej znajomej, za prezent latarnia ze świecami. Coś wspaniałego. Idealna, bo na takie blackouty, gdyż mogę zapalić świecę, a jest ona chroniona szybkami. Także jeżeli chodzi o bezpieczeństwo przeciwpożarowe, wielkie uf. A druga sprawa, robi niesamowity klimat wieczorami, kiedy można ją zaświecić w sposób nieinwazyjny, delikatny, nawiązujący do ognia, który jest taki magiczny. Super prezentem są ludzie naokoło. Mam tutaj na myśli sąsiadów najbliższych, tu działkowych i dalszych ze wsi, którzy obdarowują mnie swoją bezinteresowną serdecznością i pomocą na co dzień. I też chciałabym im bardzo za to podziękować. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli ten odcinek do końca. To jest niesamowity prezent. Jeżeli Was nie zanudziłam, dajcie lajeczka, zasubskrybujcie. Jeżeli chcecie wesprzeć mnie, wesprzyjcie na Patronite, link w opisie. I do zobaczenia w kolejnym filmiku.